O warsztacie. Dykcja. Podstawa rzemiosła aktorskiego. Podstawa porozumienia między aktorem i widzem. Dlaczego tak narzekamy na poziom mówienia na scenie? A poziom mówienia w życiu? Ten troglodycki bełkot z podbudek z piwem, te slangi grypsersko-młodzieżowe, ten pseudowytworny, debilno-urzędowy język telewizyjny? Scena to tylko odbicie tego, z czym stykamy się w życiu. Pewnie, że ze sceny powinno padać słowo w najczystszym, najplastyczniejszym brzmieniu i najszlachetniejszym kształcie. Ale jak nauczyć dykcji młodzieńca czy dziewczynę w szkole teatralnej, skoro od dzieciństwa mają krtań wadliwie ustawioną, usta skrzywione cwaniackim grymasem, co od razu określa dykcję, pospolitą, wulgarną i bełkotliwą. Wniosek. Uczyć dykcji w szkole podstawowej. Ale to jedna sprawa. Druga. Czy rzeczywiście istnieje tylko jedna dykcja, czy też, jak twierdzi profesor Bohdan Korzeniewski, jest ich więcej? Skłonny byłbym przyznać rację znakomitemu profesorowi. Zasada. Wszystko musi być słyszalne, plastyczne, obrysowane, ale na pewno perla kalakucka zyska na dźwięcznym L, natomiast autentyczność kwestii to z Różewicza, z Różewicza. Poproszę o pół litra, naprawdę zamorduje. Inna jest dykcja w sali kongresowej, w Odzie do Młodości, inna w teatrze kameralnym, w sztuce obyczajowej, inna w radio, inna w filmie, ale wszędzie musi spełniać podstawowe warunki zawodowe. Słyszalność i plastyczność. Aha, no i jeszcze jeden drobiazg. Nie może być wątpliwości, że chodzi tu o język polski.